Siema, na moim kanale dzisiaj odcinku będę dawał ziemniaki moim królikom. Na początku pierwszego. No temu wystarczy dwa. Przejdźmy następnego. Teraz do tego. Temu to samo dwa. No, mają. Teraz tym mniejszym. Jeszcze jedzą, bo tak bardziej lubią, to niech jedna jednego. Teraz tej samicy. O, niech zajada. Teraz do srokacza. On kartofle lubi. Od razu jada. Do następnego. Proszę. Teraz temu dam. On to bardzo nie lubi, to dam mu tylko jednego. Teraz tym dam. O, oni lubią, to dostaną o. Więcej, o. Zostały pięć, niech jedzą. Teraz się tym rzucę. No to znowu tak nie lubią, to i tym dam, oni tak samo lubią kartofle. No i zajada. Dobra, to było tyle w tym odcinku. Na więcej odcinku zostawcie łapkę w górę, suba i napiszcie coś, jak chcecie coś w komentarzach, to mogę następny odcinek nagrać. Widzimy się w następnym odcinku, elo.